Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam tutaj taki okazały miks zdrapek. Moi drodzy, każdy, kto napisze w komentarzu do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, za jaką kwotę tutaj dzisiaj wydrapię zdrapki, za ja-, to znaczy tak, nie za jaką kwotę wydrapałem, tylko za jaką kwotę jest ten miks, za jaką kwotę jest ten miks. To mnie bardzo interesuje. Także zostawcie łapkę w górę, trzymajcie kciuki. Pamiętajcie, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć musicie napisać, za jaką kwotę jest ten miks zdrapek. Nie ile wydrapałem, tylko za jaką kwotę jest ten miks. Każdy, kto poprawnie napisze, otrzyma w prezencie kupon lotto, moi drodzy. Zaczynamy. Pierwsza zdrapka, pierwsza zdrapeczka i w tej zdrapce szukamy albo takiego banknotu, albo pierścionka. No to szukamy. Banknot albo pierścionek. Na razie nic nie widzę. Banknot albo pierścionek. Hmm. Wziąłem ostatnią zdrapkę i widać, że został pustak. Pustak został. No. Jeszcze mamy trzy szanse, ale... Ech. I dycha poszła się. Dziki cash. Tutaj szukamy worka albo tygrysa. I jest worek, no uratowani. Czy będzie coś więcej? Czy będzie coś więcej, się pytam. Mm, mm, mm. Jest drugi worek. Czyli nam się poprzednia zdrapka też wróciła. No bo jak tutaj jest dwadzieścia, no to będziemy na zero. Dobra, ten worek ile? Do dziesięć. I ten worek dziesięć. No to jest dwadzieścia złotych. Ok. To tutaj też ta zdrapa coś da? Czy tu już będzie pustak? Co mówicie? Będzie pustak? No szukamy, szukamy wora. Koala, a miał być tygrys. Zegar, chmura. No dalej, jeden worek, żeby było na zero chociaż. Przy takiej kwocie zdrapek to już wiecie, to już nie są przelewki. No, no, no niestety, pusto. Tutaj szukamy siódemeczki. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, jak wygląda siódemka. Chyba już wiem, czemu rzadko drapię tą zdrapkę. Bo ciężko upolować siódemkę. Okej. <laughs> Następna zdrapa. Szukamy, szukamy.
Komentarze edytowane oczywiście nie biorą udziału, nie? W zabawie, to pamiętajcie o tym. Czyli pustak. Mega pensja. Słuchajcie, mega pensja, wiadomo, że no to zawsze pustaki są, nie? Także tą zdrapę sobie tak drapiemy. Tylko tyle, żeby urozmaicić tutaj, bo wiadomo, że będzie pusto. dwadzieścia dwa nie ma, trzynaście nie ma, dwanaście nie ma i dwadzieścia trzy również nie ma. trzydzieści cztery, trzy, o, patrzcie, no zobaczcie, jest trzydzieści osiem. trzydzieści pięć nie ma, czterdzieści nie ma, czterdzieści dwa też nie ma. Miało być pusto, nie? czterdzieści trzy, siedem, pięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, dwadzieścia złotych. Mm, mm. Przyjemnie. Okej, idziemy dalej. Idziemy dalej. Ale by były jaja, jakby ta mega pensja też dała. Bo ta mega pensja tak rzadko daje, nie? trzydzieści trzy no nie ma. pięć też nie ma. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, czterdzieści trzy, cztery, siedem. No to już marne szanse. dziewięć, dwa i ostatnia linia trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, siedemnaście, piętnaście i czterdzieści pięć pusto. W tej zdrapce szukamy portfela albo siódemki. Portfel albo siódemka. Na razie nic. Na razie nic. Hmm. Na razie nic i tak się chyba zakończę, nie? Portfel albo siódemka, no pusto. Kolejna zdrapa. Portfel albo siódemka. No dalej, wyskakuj. Siódemeczka taka ładna. No pokaż się. Pokaż się. No widzicie, następny pustak. Ale się dzisiaj dostałem.
czterdzieści dwa nie ma. szesnaście nie ma. trzydzieści pięć nie ma. dwadzieścia siedem nie ma i dwadzieścia dwa również nie ma. czterdzieści jeden, dwanaście, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, piętnaście, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt dziewięć też nie ma. dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, siedemnaście i pięćdziesiąt osiem. Plaga, plaga pustaków. Uwaga, uwaga. Pustaki atakują. dwanaście, osiemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć, siedemnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, szesnaście, pięćdziesiąt trzy. <laughs> Zodiak. Szukamy gwiazdy albo księżyca. Gwiazda albo księżyc. Gwiazda albo księżyc. Słońce. Słońce nam nic nie daje. Gwiazda albo księżyc. Mhm. Jest gwiazda. Chmura. Dobra, gwiazda. dziesięć złotych. Dobre i to. Kolejna zdrapa. Chmura. Gwiazda albo księżyc. Nie ma. No dalej. Słońce. Wszystko jest, ale nie to, co potrzebne, nie? No niestety. Maxi Cash. Maxi Cash. Okay. czterdzieści cztery nie ma. czterdzieści siedem nie ma. piętnaście nie ma. dwanaście nie ma. czterdzieści trzy jest obok. dziewiętnaście. trzydzieści dziewięć obok. jedenaście. pięćdziesiąt cztery. czterdzieści sześć. osiemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, trzynaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, siedemnaście i dwadzieścia sześć obok. Kolejna zdrapa.
czterdzieści dwa obok, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery też jest obok, dwadzieścia pięć obok, trzydzieści cztery obok, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt dwa obok, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, jedenaście, szesnaście i dziewiętnaście, czternaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia dwa. Jedziemy, jedziemy, moi drodzy. Czas to pieniądz. I co? dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, czternaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści siedem obok, jedenaście, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem obok, pięćdziesiąt dziewięć obok i piętnaście. <clears throat> Tak to jest, widzicie? Tak to jest. dwadzieścia sześć, nie ma nic. piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, ale jajca, nie? pięćdziesiąt dwa, tyle pustaków. trzydzieści pięć, szesnaście, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia pięć. A może złoty los? A może złoty los? A może złoty los? Czy będzie złoty los? trzydzieści dziewięć nie ma, cztery nie ma, szesnaście nie ma, jedenaście nie ma i trzydzieści trzy również nie ma. dwadzieścia siedem, osiemnaście, czterdzieści trzy, osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, piętnaście, jeden, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, czternaście, dwanaście. Kolejna zdrapa. Ale pustaków. dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć i czterdzieści. osiemnaście, jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, cztery, sześć, szesnaście, trzy, piętnaście, trzydzieści dziewięć, dziewięć, pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzynaście. Ocie panie, ocie panie. Teraz szukamy parki. Nie ma. <laughs> Ale zobaczcie, jak ładnie się układa, nie? Jedziemy. No wszystko blisko siebie. Zobaczcie, no to jest po prostu szok. Jak to mówi się? Shocking. To, to shocking. No już nie jesteśmy w stanie tego odbić. Za dużo pustaków. Plecy jeszcze takie. No, to jeszcze muszę wam kupony lotto kupić. Ale plecy. Patrzcie, jest dwanaście dwanaście. No to chociaż tutaj coś wpadło. Mhm, czy jeszcze coś wpadnie? Tylko jedna wygrana, no i pewnie dycha, nie? No bo jakby mogło być inaczej. dwanaście, dwanaście, trzydzieści złotych. Patrzcie, to. Szok. Szok i niedowierzanie. Nie ma siódemki, nie ma siódemki. Ja nie wiem, co ta zdrapa. Ja ją tak lubię. Ona mi tak zawsze mało daje. Mhm. Brak, brak, brak. Hm. Ani jednej. To jest po prostu pechozol. Ale słuchajcie, pani Ewa się będzie cieszyć. Pani Renatka się będzie cieszyć. Pan Marek się będzie cieszyć, bo zostawiłem im tę z wygraną. A ja wziąłem wszystkie pustaki. No zobaczcie. Jak, jak w tej Polsce drapać? No nic, ani jednej siódemki, no.
To jest kaplica. To jest po prostu kaplica. Cały naród drapie, ale ja już chyba niedługo przestanę drapać. No. Z torbami pójdę przecież. dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści jest, czterdzieści pięć, dycha. dwanaście nie ma. trzydzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma. czterdzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, czterdzieści dwa nie ma, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści dwa, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć jest, też dycha i dziewiętnaście, czyli jest dwie dychy tutaj, dwie dychy tej zdrapce. Okej. Kolejna zdrapa. pięćdziesiąt pięć nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy, osiemnaście, jedenaście, trzydzieści pięć, siedemnaście, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć jest obok, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery. Oj, dzisiaj nie będzie party. Dzisiaj powiem wam, że nie będzie party. Kapelusz. O, szukamy, szukamy. Gdzie jest? Jest party. Jest party. Mamy to. Czy będzie więcej? Czy tylko raz? Raz jest party. Ile party jest warte? dziesięć złotych. Mm. Szału nie ma. Szału nie ma. Bieda. Bieda aż piszczy. Tymi pustymi zdrapkami trzeba w piecu napalić. Dobra. Jedziemy kalendarze. Szukamy tych gwiazd. Gwiazda mi się śni. O, na razie ani gwiazdy, ani nic. No, ani jednej gwiazdki, no. Co to jest?
No zobaczcie to. Zobaczcie to. Wszystko puste. dziesięć tysięcy trzysta. A nic. A tu? I też nic. <laughs> Ale jaja. Panie Jurku, co żeś mi pan sprzedał za syf? No nic, kurde, zobaczcie, nic. Czy ja tak dużo chcę? Ja chcę tylko zarobić na te kupony lotto dla tych ludzi, no. Chcę wygrać. Lotto, daj mi trochę. No widzicie? No dzwonek, a ja chcę, kurde, gwiazdę. Okej. I co my tu mamy? trzysta. No i co? Znowu nic. A tu? Ja dziękuję. Ostatnie trzy zdrapy, nie? No to teraz to najdroższa. Za trzydzieści złotych. No jedziemy. dwadzieścia dziewięć nie ma. dwanaście nie ma. Zlituj się nade mną. piętnaście. dwadzieścia sześć. osiem obok. dwadzieścia cztery. trzydzieści dwa obok. trzy. czterdzieści jeden i czterdzieści trzy. dwadzieścia siedem. sześć pomiędzy. Obok. trzydzieści pięć i trzydzieści sześć. Ciężki ten dzień. czterdzieści dziewięć, dwa, czterdzieści dziewięć, czternaście. Idziemy dalej. jedenaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, dziesięć, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, trzydzieści cztery, cztery i osiemnaście. Najdro-, najdroższa zdrapa. Klub Milionerów, może to coś da tutaj, no.
Dobra, co tu jest? dziesięć, niestety. czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy, trzy i czterdzieści sześć. czterdzieści jeden obok. cztery, szesnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, trzynaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, dziewięć, dwa, trzydzieści pięć, sześć, jedenaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden. Nie ma. I ostatnia zdrapa. Ostatnia zdrapa, moi drodzy. Co my tu mamy? szesnaście. szesnaście nie ma. czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści, dwadzieścia trzy i dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem, trzynaście, trzydzieści osiem. I ja nie mogę. Zobaczcie to. Zobaczcie to, to jest po prostu jakiś szok. Tutaj mamy dziesięć złotych. Tutaj mamy dwadzieścia, to jest trzydzieści. Tu mamy trzydzieści, to jest sześćdziesiąt. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć złotych. sto dziesięć złotych. To jest... Nie. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, za jaką kwotę wydrapałem dzisiaj zdrapki. Kto chce, może napisać nawet, ile jestem w plecy. Ech, kupony lotto na was czekają. To prawdopodobnie będzie na, na, piąt-, na sobotnie losowanie. Na razie, cześć, łapka, łapka.